Zbliżają się święta. Wysyłacie prezenty bliskim. W dzisiejszym odcinku prześledzimy drogę takiej paczki. Od momentu nadania do wręczenia. Numer paczki czy jak?
No numer nadania paczki.
Aha, numer nadania.
Jeżeli ktoś do pani wysłał paczkę, to ma numer nadania i ja po prostu po tym numerze nadania jestem w stanie pani powiedzieć, co się dzieje z tą paczką, jeżeli paczka była wysłana.
Ja wysyłam paczkę. Kurwa, nie mogę. Ja, proszę panią, ja wysyłam paczkę.
Pani wysyła.
Tak, do siebie. Tak, ona właśnie w czwartek ma trafić 6.
No to musi pani w środę ją nadać.
W środę, ale ona już wysłana.
Proszę?
Ona już wysłana jest.
A jak już jest wysłana, to będzie doręczona jutro.
Jezu, to proszę ją przetrzymać, żeby na 6 była, błagam.
Ale my przetrzymać nic nie możemy.
Nie możecie nic przetrzymać?
Nie.
Proszę pani, ale czy kurier może się przebrać za świętego Mikołaja?
Nie.
A jest, a czy są...
No ale tej chwili niestety nie ma, bo mówię, nie była zainteresowana ze strony klientów.
Aha, kurwa, nie dojdzie do słowa, no patrz. A czy Śnieżynka może to dostarczyć?
No.
Śnieżynka?
Także nie wiem, nikt pani tego inny nie dostarczy.
No masz. Ale Śnieżynka...
Będzie normalnie pracownik poczty pani to doręczał.
O masz. PKP. Ja chciałam zamówić Mikołaja dla mamy.
A, dobrze, a tylko muszę zapytać, z jakiego miasta pani jest? Z <laughs> Bydgoszczy czy z Torunia?
Z Torunia.
Z Torunia, tak. I to ma być na Wigilię, czy jakieś...
Na Mikołaja 6 grudnia.
A, 6 grudnia, tak, też. To ma być w przedszkole czy w mieszkaniu?
Dla mamy.
Dla mamy. Czyli
Tak, w mieszkaniu.
dla jednej osoby, tak?
Tak.
Aha, o dobrze, <laughs> takiego zamówienia jeszcze nie było.
A co będzie opowiadał mamie?
Znaczy, no tutaj, no nie wiem, to będziemy musieli trochę <laughs> skorygować nasz program, ponieważ zawsze
Ale mama ma 90 lat.
no to tym bardziej musimy przemyśleć, bo mieliśmy raz takie zamówienie, a
Ale Mikołaj weźmie ją na kolana?
Słucham?
Czy Mikołaj ją weźmie na kolana?
No nie, no raczej nie.
Czemu?
To trochę to...
Ale jak mama jest głucha, to jak się dogada z Mikołajem?
Aha, no to czyli co ten Mikołaj ma robić? Pokazać się, dać?
Śpiewać, śpiewać, uśmiechać się.
Mikołaj? Aha, no dobrze, no to tutaj takie rzeczy pewnie.
A mogę ich zostawić sam na sam?
Słucham?
Czy mogę ich zostawić sam na sam? Ona i Mikołaj.
Nie no.
Mikołaj jest ze śnieżynką. Kosztuje to 100 zł. Wystawiana jest faktura,
A na co Śnieżynka, jak Mikołaj jest?
a śnieżynka jest śpiewająca dodatkowo.
A co Śnieżynka śpiewa?
Kolędy.
Jak?
Mama głucha jest.
Mikołaj będzie miał problem z przepytaniem.
A czy mamę weźmie na kolana?
No, zależy jaka <laughs> waga.
Waga 80.
No, jak się uda.
O Jezus, to będzie nowa ruda.
No, jak mama będzie chciała i nie będzie chorować.
Ona zawsze by chciała z Mikołajem na Mikołaju posiedzieć. A Mikołaj młody, stary, jak wiekowo jest?
No Mikołaj, jak to Mikołaj? Mikołaj już swoje lata ma.
To znaczy ile? 100 lat ma? Jak sprawa z worem? Bo tak.
Mikołaj będzie miał swój worek.
Ale on go trzyma na plecach?
A tak, oczywiście.
Ale bez śnieżynki, wie pan?
Bez. No ale będzie osobą towarzyszącą, bo ona zawsze pomaga Mikołajowi.
Bez. To ona mu trzyma worek.
Tak jest, dokładnie.
Ona mu trzyma.